Uwaga, uwaga! Oto trzy najlepsze ćwiczenia uaktywniające nos, jakie znam. Zróbcie sobie z dłoni taką miseczkę i uwaga, podmuchajcie razem ze mną. Delikatnie, bardzo delikatnie. Delikatnie oddychamy nosem, tak jest. Możesz sobie troszkę przybliżyć tą miskę pełną piórek. Świetnie. I właśnie o to chodzi, żeby one delikatnie się poruszały. Dobrze, Emilka. Bardzo dobrze. Super. Właśnie o to chodzi, o delikatny wdech i wydech nosem. Oddech nie lubi, gdy się spieszymy. Pięknie. Nosem, oddychamy nosem. Pięknie. O, komuś tu już wypadły. Super, delikatnie, delikatnie. Super. To się już się pozbyła. Brawo. Świeczki zwykle zdmuchujemy buzią, ale tym razem spróbujmy zdmuchiwać bardzo delikatnie nosem. O, tak jak ja. Wdech delikatnie nosem i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. To naprawdę proste, a mega efektowne. Bardzo delikatnie dmuchamy. Super. I już pięknie jest, gdy ten płomień się porusza. Brawo! Emilka, świetnie. Bardzo delikatnie na razie oddychamy tak, żeby nie tak, żeby płomień się jeszcze, jeszcze tlił, a nie żeby się poruszał. Teraz delikatnie oddychamy, dobra?
No i drobne karteczki, w nie też można dmuchać i fajnie się rozlatują <laughs> we wszystkie strony i dzieci to uwielbiają. Zobaczcie. Pamiętajcie, zawsze delikatnie wdech i wydech nosem. O tak. Powodzenia.
Tak, żeby nam się poruszyły. Można bliżej noska. O, i taki ruch. Tylko taki ruch. Świetnie. Nosem pozbywamy się. Super. Super. <laughs> Tak jest, brawo. <laughs> To się już nie ma. Wdech nosem i wydech nosem. Tak jest, Natalia.